Dobrze, to panie Piotrze, bardzo ładny występ dzisiejszy, dzisiejszego dnia. Proszę to jako, jakoś podsumować.
Jakoś?
Tak, podsumować. Najlepiej mądrze.
Pierwszy bieg zaczął się niepomyślnie, ogólnie dla tego meczu. Zawodnik w kasku białym w ogóle praktycznie się nie złożył. Tor gorzowski jest to specyficznym torem, trzeba troszkę zawrócić. Częstochowski można wjeżdżać w łuki, przez to takie problemy mieli chłopaki. Ale później wszystko poszło do normy. Zawodnicy może ze startu nie wszyscy wychodzili rewelacyjnie, ale po trasie też walczyli i chciałem pochwalić tą parę Zagar i Iversen. W sumie Zagar też poobijany po Anglii, Iversen z lekką kontuzją, którzy przywieźli komplet punktów, i również Krzysztof Kasprzak, który też yy, bardzo dobrze jechał. Yy, Michael też, też przywoził swoje punkty. To zero co przywiózł, to miał kłopoty z motocyklem, ale tak było widać, że bardzo dobrze walczy. Tomek Gollob widać, że, że, że też, też walczy, też chce. W jednym biegu praktycznie upadek jednego z zawodników przeszkodził mu, żeby wygrać bieg. No i cała drużyna pojechała, pojechała tak z determinacją, z zębem i pewnie wykorzystała atut naszego toru.
Jakieś pytania jeszcze?
Do, do trenera Stali. Czy Tomasz Gollob kwestionował stan toru dzisiejszego? Czy to jest prawda?
I nic takiego nie słyszałem.
Czyli wszystko to, co do nas dochodziło, to są zwykłe plotki, tak?
Jeżeli by kwestionował, to powinien mówić też mi, a ja nic takiego nie słyszałem.
Pytanie do e, menedżera. E, Jarek Dymek. E, co się stało z juniorami? Czy już wiadomo, czy są jakieś wieści?
Wiemy tylko tyle, że Hubert musi zostać na obserwacji w szpitalu, ale szczegółowych informacji nie mamy. Dzwoniłem teraz do ojca Artura Czai, ale nie odbierał telefonu. Wiadomo, pewnie przy synu podczas oględzin lekarskich. Mam nadzieję, że wszystko skończy się tylko i wyłącznie na potłuczeniach.
Niestety dosyć duża przegrana w Gorzowie. E, główna przyczyna to?
Kupa w pierwszym wyścigu podcięła skrzydła, wiadomo, dzwon konkretny, dwóch zawodników wypadło ze składu. Tor na początku też może nie był idealny, później wprawdzie się odsypał, już można było normalnie jeździć, ale ciężki mecz był dla nas i, i po takim zdarzeniu to, to wielka zamota i, i tak to trzeba określić.
Jakieś pytania może do menedżera?
Ale nawet nie stosowaliście rezerw taktycznych.
No nie stosowaliśmy, bo jutro mamy też mecz w Bydgoszczy. Wystarczy nam, wystarczą nam dwie kontuzje z pierwszego wyścigu.
Jarek, Sportowe Fakty napisali dosłownie, że wy spakowaliście się, wyjeżdżacie z meczu. Czy to była jakaś totalna bzdura?
No ja już byłem w hotelu w Bydgoszczy, bo nocujemy, no.
Brzmiało śmiesznie.
Awionetką jeszcze przywieźli, nie?
Sportowe Fakty są informatorem.
No spakował się Hubert Łęgowik i Artur Czaja, bo pojechali chłopaki...
Znaczy była informacja, że wy w ogóle nie pojedziecie dalej w tym meczu.
Nie, nie pojedziecie dalej w tym meczu.
No nie wiem, od kogo taka informacja była.
Kto to takie bzdury, kurde, gada?
No trzeba zobaczyć, kto to pisał.
Sportowe Fakty, taki portal.
Nie no, spakował się, za, za zgodą sędziego zadzwoniłem do pana sędziego zapytać, czy Hubert Łęgowik i Artur Czaja, ich mechanicy, czy mogą spakować sprzęt, bo wiadomo, że chcą jechać do szpitala i, i tylko tyle, no nie jeździli, więc nie było żadnych pretensji do ich nieregulaminowych silników, mogli się spakować i, i pojechali, a, a reszta była w parkingu.
A czy kwestionowaliście stan toru?
Czy kwestionowaliśmy?
Po pierwszym wyścigu?
Podczas, podczas przerwy tak, zadzwoniłem do pana sędziego i poprosiłem, żeby wyjechała nie tylko polewaczka, nie tylko ciągnik z szyną, ale również żeby polewaczka, żeby troszeczkę ten, szczególnie krawężnik, żeby, żeby dobić.
Czyli zastrzeżenia były, pakowania nie było. O.
Pakowania nie było, oczywiście. No, dzwoniliśmy do, do sędziego, tak mówię, no, żeby coś poprawić troszeczkę z tym torem, aczkolwiek yy, nie uważamy też, że ten upadek w pierwszym wyniku, w pierwszym biegu wyniknął ze złego stanu toru. To była ostra walka, efekt domina, jeden zderzył się z drugim i, i dwóch wylądowało na płocie, tyle.
No podsumowanie, szkoda chłopaków, bo tak trzeba podsumować te zawody. Yy, zaczęły się niestety no pechowo dla nas, no ale to błędy młodości, że tak powiem, wychodzą, niedoświadczenie na torze i coś tak jest. A co do zawodów, no łomot niesamowity. Stal u siebie jest bardzo mocna i życzę im jak najlepiej, bo widać, że chłopaki jadą, są w gazie i są na dobrej drodze na szczyt Ekstraligi.
Jakieś pytania do zawodnika? Jeżeli nie ma, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.